Tworzymy sobie świat, używamy tylko myszki, ale niestety mamy jeden problem. Mogę używać Escape'a. To jest jedyny klawisz na klawiaturze, którego mogę używać, bo nie da się zmienić Escape'a. Poczekajmy, aż się świat załaduje. Ten skok jako scroll jest na serio dziwne. Nigdy, nigdy czegoś takiego nie robiłem. To jest dla mnie w ogóle nowość. Nie wiem, czy ktoś na polskim YouTube coś tak szaloną rzecz nagrał. Nie zrobiłem, nie wziąłem sobie na piecyk. Muszę tam drugi raz zejść. Matko jedyna. A tu na serio bardzo ciężko się robi wszystko. Okej, tędy. Ekwipunek. Escape. Dobra. Tym. Kobel sobie weźmy. Okej, i w ogóle mi chodzenie do tyłu nie działa, bo mi bardziej działa ekwipunek. A, miałem zrobić piecyk. Dobra. Mamy. A tym się chodzi, Boże. Dobra. Idziemy, skacze się tym. Scrollem ja skaczę, więc no... Jak będę zmieniał rzeczy przy skoku, to to może być normalne, bo chodzenie scrollem nie jest zbyt łatwe. Jak widzieliście na początku odcinka, zmieniłem sobie kamerę na pierwszą osobę, więc użyłem F5, bo nie przewidziałem tego, że mam odpaloną tylnią kamerę, więc za to przepraszam, ale Ale to tyle, więc no, bo nie dałbym rady po prostu grać na tylnej kamerze. O Boże, ja tak to muszę zbierać, bo nie mam sprinta przypisanego. Czy tam skradanie, nie wiem, którym się ich robiło, ale... Więc muszę chodzić tak i znajdźmy sobie może jakieś jedzonko. Normalny mam. No to dlaczego mi jedzenie nie schodzi? To jest dziwne. Po tym odcinku moja myszka może nie przeżyć. Nie przeżyje moja myszka. Nie ma szans. Nie no, weszłem na najgorszy biom. Wychodzę z tego biomu. Wioskę chciał jakąś znaleźć. Przepłyniemy sobie chyba przez ocean po prostu. Więc wchodzimy w crafting. Cyk. Cyk. Escape. Okej. Łódka. Cyk. Mogę wam zrobić kamerę na moją myszkę. Tylko czy mi się uda to zrobić? Więc teraz będziecie mieli cięcie. Nie wyłączyło się nagranie, bo było coś dziwnego, ale dobra, powinniście mieć teraz kamerę na moją rękę. Więc no, jak możecie zobaczyć, nie oszukuję. Nie, no nie gadaj. Ej, widzowie. Nie przemyślałem tego. Jak ja wyjdę z łódki? Mam bardzo niebezpieczny pomysł. Wychodzimy ze świata i wchodzimy na jakąś bardzo starą wersję, by po prostu zmienić tak, żeby moja łódka niszczyła się, jak na coś wlecę. Może być ta w sumie wersja.
Żeby jak na coś wlecę, to mi się niszczyła łódka automatycznie. To by było spoko. I będzie git. Więc instalujemy sobie tą wersję. I dobra. Jakie stare logo Mojangu w ogóle jest. O matko jedyna. Laga mam. Dobra, miałem laga przez chwilę. Alt stream. Ale nie ma. Ha. To jest dziwne. Nie mojego świata. Więc wersja 1.8. Może będzie git. Oby był mój świat już, bo będzie lipa. Minecraft 1.8 brak odpowiedzi, ale dobra, włączył się. Więc no, jest tylko myszka, dobra. Graj w wybranym świecie. Generowanie terenu. I czy na tej wersji już się niszczyło? Pobieranie terenu mamy. Czy dalej myszka się niszczyła? Ale chyba tak. Tak mi się przynajmniej... Ginę! Co jest? Udusił się w ścianie.
Sterowanie i całe ustawienia mi się przywróciły. Co to jest ten control? A control, Boże. O. Dobra, mogę iść normalnie. Crafting. A nie, stawianie... A nie, muszę włączyć ekwipunek. Tylko gdzie to jest? Będzie. Jest ekwipunek i pod tym. Gotowe, gotowe. Powrót do gry. Więc zaczniemy sobie od początku, bo strasznie głośna muzyka jest w ogóle. Muzyka i dźwięk. Dobra. Crafting. To. Okej, wychodzimy i... Strasznie lagi są. Myślę, że to nie... Może w sumie wpłynie. Co to jest? Osiągnięcie zbieranie drewna. Na najnowszym Minecrafcie nie ma tego osiągnięcia. A tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy tutaj kopalnię. Możecie zobaczyć, że mega zmienił się teren, bo ja na takim terenie na pewno nie byłem.
2, 3. Idziemy. Skok. A, skoku sobie nie ustawiłem. Sterowanie. Co jest? Co się stało? Nie wiem, weźmy pod M. O, mogę skakać. <laughs> No i git. Mam 0 kobla! Ludzie, czaicie co się... Widzowie, wy wiecie co się dzieje na tej wersji? Bo ja nie wiem, ja mogę trzymać 0 kobla. Wcześniej miałem 0 itemów i tak mogłem nimi, nie wiem, ta wersja jest jakaś pobugowana. Ale... Okej. Cyk. Cyk. I cyk. Mamy toolsy. Jak możecie sobie zdawać sprawę, ja przed odcinkiem testowałem, jak się tym chodzi, żebym już wiedział niektóre rzeczy, a i tak niektórych rzeczy nie wiem, bo to jest dla mnie straszna nowość. I co widzę, zmieńmy sobie po prostu wersję na tą moją, bo na tej mi strasznie laguje, nie wiem czemu. Najnowsza. Nie. Ja byłem na 1.24. Ja byłem na tej chyba. Nie wiem.
Ale wejdźmy sobie na tej. Tak patrzę strasznie brudno. Dobra. <laughs> Nieważne. Oj. Co? Jakieś błędy mi wyskoczyły, dobra tam. Nieważne. Nieważne tam w te błędy. No to zaraz! To zaraz.
Ja to na telefonie siedzisz.
No to zaraz.
Ty co robisz?
No to zaraz.
Miałeś posprzątać pokój?
No i sprzątałem.
No a te butelki tutaj na tej szafce troszeczkę?
No. Zamknij drzwi, ja zaraz skończę. Na pewno nie byliśmy na tej wersji, ale wejdźmy sobie na nasz świat. Strasznie mi coś laguje odgrywanie świata, więc teren nam się na miliard procent zmieni. I raczej będzie.